Zaletami wczesnego wykrycia zapalenia wątroby wywołanego wirusami typu B i C jest przede wszystkim wartość zdrowotna, dlatego że na podstawie badań możemy odpowiednio wdrożyć leczenie, ocenić wątrobę, jej funkcję, a jednocześnie możemy dzięki temu zadbać o również nasze otoczenie, mianowicie osoby, z którymi żyjemy w jednym gospodarstwie domowym. Osoby, które są zakażone wirusem zapalenia wątroby typu B, powinny o tym wiedzieć, ponieważ jedynym skutecznym środkiem zapobiegania rozprzestrzeniania się zakażenia jest szczepienie.